Witam na budowie. To miejsce wkrótce nazwiemy trzecim domem Ronalda McDonalda w Polsce. To będzie bardzo ważny dom dla bardzo wielu ludzi przez bardzo wiele lat. Czternasty charytatywny turniej siatkówki plażowej branży nieruchomości wspiera budowę domu.
To miejsce ma szczególne znaczenie. Każdy pokój, który tu powstaje, pomoże rodzinom być blisko ich dzieci i towarzyszyć im podczas ich drogi po zdrowie.
Ten dom będzie domem przeznaczonym dla rodzin, dzieci, które wymagają przewlekłego leczenia w naszym instytucie.
Za moment wypełni je ruch i życie rodziców, którzy przyjeżdżają do tego szpitala z całej Polski leczyć swoje dzieci.
Przede wszystkim dzieci leczonych w klinice onkologii. dwadzieścia pokoi przygotowanych do przyjmowania rodzin, zapewniających warunki, żeby rodzina mogła być razem.
Dzięki wsparciu uczestników turnieju te ściany pomogą stworzyć rodzinom dom poza domem i będą ich wspierać w tych najtrudniejszych momentach.
Dzięki Wam nie boimy się wyzwań. To będzie Wasz dom Ronalda McDonalda.
Zapraszamy wszystkie firmy z branży nieruchomości do uczestnictwa w czternastej edycji turnieju.
Serdecznie Was wszystkich zapraszam. siódmego sierpnia gramy po raz trzeci dla tego domu, ale po raz czternasty charytatywnie. Przyjdźcie, dołączcie do nas i dokończmy wspólnie ten dom.
Bez Państwa wsparcia ukończenie budowy tego domu nie byłoby możliwe.
Razem gramy i razem budujemy. Dzięki Wam nie boimy się żadnych wyzwań.
Dołączcie do nas na boisku i wspólnie dokończmy ten wspaniały i piękny projekt.